Sza, cicho, sza, czas na ciszę.
Witam was! Witam was, marcheweczki. Co ja robię tu? Diabeł mnie próbą poddaje. To nie wiem, czy tam... Nie, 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 niżej proszę. Zabierze mnie... No i znów źle.
Ale nam chodzi o konia. Podać jego odgłos.
Taj, patataj, ta patataj, patatatatatataj, patatataj, tatatataj,
Nam chodzi o odgłos paszczą.
patatataj, tatatataj.
To na to jury.
To się nie kończy! To może ja tę dykcję podćwiczę. Raz, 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 dwa, trzy. Halo, ale nie palimy w teatrze. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Raz, raz, dwa, trzy. Wstrząs brzmi w stynie, czy jakoś tak. W parku się tekstu pouczę. Może przez głowę do głowy wejdzie. A w przerwie próby najtrudniejsza próba. Takie temptation, to znaczy pokusy słyszę. No to teraz ja na próbę tą choreograficzną pójdę te kalorie pospalać. Próby, próby, próbki. Przynajmniej próbki te darmowe od sponsora dostałam. Do stóp, do pach, do rany przyłóż.
Take me, take me higher. Take me, take me higher, higher.